Mateusz Jachlewski do Adamczyka, znalazł tam kozłem Keliana Janikowskiego, zawodnik reprezentacji B. Adamczyk. Jachlewski z podłoża mocno. Nie zdołał zatrzymać piłki Miłosz Wałach. Minuty 40 sekund jeszcze do rozegrania. Potem chwila przerwy. W tym momencie Torus Wybrzeże Gdańsk cały czas na prowadzeniu już dwubramkowym, 13-11. Fantastycznie Mateusz Wróbel. Cały czas między słupkami bramki Torus Wybrzeża, Artur Chmieliński. Drugie podejście Moryto czy Chmieliński? Znów lepszy Artur Chmieliński. Kapitalnie teraz 28-latek. A tak szansę dostaje Torus Wybrzeże Gdańsk na zmniejszenie tej wygranej gości. Santiago w starciu tam z Yusufem.